Ola! Tak, jesteśmy w Hiszpanii. Wczoraj opuściliśmy Francję, ale nim opuściliśmy Francję, jeszcze mieliśmy kilka miejsc w Francji do odwiedzenia.
Pierwszym z takich miejsc było miasto, przeliteruję, Auch. <laughs> Nie mam pojęcia nadal, jak się czyta po francusku, więc nie wiem dokładnie, jak ta miejscowość się nazywa. I jest to jedna z takich miejscowości, która wpadła nam zupełnie przypadkiem. To znaczy nie mieliśmy w planach ją zwiedzać, nie mieliśmy w planach się tutaj zatrzymywać. Natomiast przejeżdżając przez tą miejscowość, tak nas zauroczyła, tak nam się spodobała z zewnątrz, że stwierdziliśmy, że okej, zatrzymujemy się, idziemy na spacer i poznajemy tą miejscowość. I okazała się naprawdę bardzo fajna, bardzo, bardzo ładna widokowo i bardzo taka atrakcyjna architektonicznie. Jadąc dalej już zobaczyliśmy w oddali, że pojawiają się Pireneje. Więc zbliżamy się do Hiszpanii, coraz bliżej jest Hiszpania, przed nami są właśnie ośnieżone Pireneje. Jednak nim ruszymy w same Pireneje, to docieramy do takiego, powiedzmy, najważniejszego miejsca, jeżeli chodzi o ten konkretny dzień, mianowicie jedziemy do Lourdes, do Sanktuarium Maryjnego w Lourdes. I mimo że nie jesteśmy jakoś specjalnie pobożni, to lubimy też takie miejsca odwiedzać. Lubimy zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, co się dzieje wokół takich miejsc i jak one różnią się między sobą, bo przykładowo będąc w Bośni odwiedziliśmy Medjugorje i tam to miejsce, delikatnie mówiąc, nie spodobało nam się, żeby nie powiedzieć, że to miejsce po prostu było całkowicie nieatrakcyjne widokowo. Lourdes jest zupełnie inne. W Lourdes nas w jakiś sposób zachwyciło. Sama ta katedra, wygląd tego wszystkiego naprawdę był super. Do tego bardzo dużo ludzi, bardzo dużo młodych ludzi, roztańczonych, rozśpiewanych.
Oczywiście poza samym miejscem maryjnym, no, udaliśmy się na te stoiska, na te krupówki powiedzmy, które są gdzieś tutaj już poza samym centrum maryjnym. No i tutaj już jest oczywiście prawdziwy miszmasz, można kupić wszystko, można kupić ręczniki, czapki z tęczową flagą, no ogólnie miejsce bardzo specyficzne, jak w większości tego typu atrakcji. Jedziemy dalej, jedziemy dalej i wjeżdżamy już w końcu w Pireneje i to, co jest znamienne i bardzo specyficzne, im wyżej, tym więcej śniegu, tym więcej właśnie śniegu dostrzegamy gdzieś tam przed sobą, widzimy ten śnieg przed nami, on zaczyna nam gdzieś tam towarzyszyć, co prawda na szczęście za oknem, ale jednocześnie mamy świadomość tego, że za chwilę przyjdzie nam rozbijać namiot, za chwilę przyjdzie nam spędzić noc gdzieś tutaj właśnie w tych Pirenejach, więc już mamy świadomość tego, że może nie być najcieplej. <laughs> Przekraczamy granicę Hiszpanią, wjeżdżamy faktycznie do Hiszpanii. No i kierujemy się na południe. Właśnie chcemy możliwie zjechać jak najniżej z tych, powiedzmy, z tej wysokiej partii Pirenejów, żeby chociaż odrobinę się ociepliło i żeby właśnie ten śnieg nie towarzyszył nam na obozowisku. Obozowisko rozbijamy, udaje nam się znaleźć kapitalne miejsce nad brzegiem takiego wartkiego górskiego strumienia, dosyć dużego, i wjeżdżamy tutaj autem, rozbijamy nasz namiot, no i miejsce jest kapitalne, bo całą noc będzie nam, cały wieczór, cały poranek, całą noc, cały nasz tutejszy pobyt będzie nam towarzyszył biały szum, czyli szum właśnie tego strumienia, który będzie nas znakomicie usypiał w ogóle w takich miejscach właśnie, gdzie jest biały szum, gdzie właśnie pada deszcz, szumi morze, szumi właśnie górski potok, tak jak w tym przypadku. To jest idealnie miejsce do spania. To w takich miejscach człowiek się naprawdę kapitalnie wysypia, więc my oczywiście korzystamy z tego miejsca. Tutaj oczywiście i nasze śniadanie, i kolację, no i cały nocleg wypadł nam znakomicie. Także pierwszy nocleg Hiszpanii mamy za sobą. Zaczynamy kolejny dzień. Do usłyszenia.